Witam, dziś przedstawię wam, jak zrobić quest Teleport do Tuzmer. Rozmawiamy z członkiem z zakonu astralnego, po czym udajemy się na północ od Tuzmer, do Trupiej Przełęczy. Dialog rozpoczęcia questu już miałam zaczęty. Astralny koncentrator jest na skale w Trupiej. Stajemy na kordach trzy, osiemdziesiąt pięć i rozmawiamy ze stromą skałą. Wybieramy opcję pierwszą, druga powoduje automatyczny dead. Udajemy się znów do Tuzmer, z aukcji kupujemy od razu róże dla Gopisa. Rozmawiamy z Gopisem, znajduje się on naprzeciwko kuźni Kendalla, popularnego handlarza, u którego możemy sprzedawać po lepszej cenie niż Tunia. Dopłacamy i wręczamy róże Gopisowi, a następnie idziemy do ponownie do koncentratora. Próbujemy dobrze zarzucić linę i wspiąć się do koncentratora. Jest on popsuty, i z tą informacją udajemy się do członka astralnego z Tuzmer. Rozmawiamy z członkiem, a następnie wyruszamy do Nithal, by Gloik, który jest niedaleko teleportu, pomógł nam naprawić maszynę. Rozmawiamy z Gloikiem, potrzebuje on dwóch kryształów z południc i czystego srebra. Kryształów nie można kupić, trzeba wylotać z południc. Najlepiej jest w kamiennej strażnicy oraz północny zachód Trupiej. Po rozmowie udajemy się po srebro. Zabronione jest podawanie, gdzie jest srebro. Mogę was jedynie nakierować hintem, że srebro to minerał, który jest wydobywany z ziemi. Płacimy pięć tysięcy za sztabkę i idziemy do Gloika. Dajemy mu srebro, a następnie wręczamy mu kryształy. Czekamy około dwadzieścia minut i idziemy naprawić koncentrator. Otrzymujemy wzmocniony kryształ oraz srebrne zębatki. Klikamy na koncentrator i przystępujemy do naprawy. Z pięciu opcji wybieramy czwartą, najpierw zębatki, później kamień, i idziemy do Tuzmer oznajmić dobre wieści, że astralny koncentrator działa.
Następnie udajemy się do świątyni czterech bóstw w Nikhal, prawy górny róg mapki, i rozmawiamy z kapłanką Virgo, wybierając opcję złożenia ofiary. Otrzymujemy koguta, którego lokujemy w koszu ofiarnym. Idziemy do członka planu astralnego w Tuzmer po nagrodę. Tak kończymy zadanie, pozdrawiam.